Sponsorem programu Darz Bór jest firma Knieja, dystrybutor marki Browning. Sponsorem programu Darz Bór jest firma Kolba, dystrybutor kamer termowizyjnych marki FLIR. Sponsorem programu Darz Bór jest producent amunicji myśliwskiej FAM Pionki.
Witam w kolejnym odcinku magazynu Darz Bór, prosto z festynu łowieckiego. Ale dzisiaj nie tylko o tym.
Do tego zapytamy, jak trening strzelecki wpływa na jakość polowania i wyniki na zawodach. Zapraszamy. W trakcie sezonu strzeleckiego obiekty treningowe przechodzą prawdziwe oblężenie, ale nie wystarczy przyjść na strzelnicę. Tak jak w każdym sporcie, trzeba jeszcze mieć dobrego trenera.
Bo lepiej wystrzelić jedną paczkę amunicji pod okiem instruktora i kogoś, kto nam zwróci uwagę, niż wystrzelać ich 10, bo robiąc źle cały czas powielamy błędy. I tutaj fajne takie przykłady. Ktoś strzelał, parę słów, inaczej trzymaj rękę, nie wciągaj głowy, natychmiast się to wszystko zmieniało. Także potencjał strzelców i ogromna energia, która jest wkładana w to strzelectwo, myślę, że powinien być jeszcze wykorzystywany przez fachowców, którzy gdzieś staną z boku i gdzieś właściwie coś doradzą i pomogą. No przede wszystkim koncentrujemy się na konkurencjach trudniejszych, no bo jednak skeet i trap jest trochę trudniejszą konkurencją jak bażant. No i dzik, który też na pewno sprawia więcej problemów jak strzelanie rogacza. Korekty strzelców są robione na bieżąco. Natomiast podstawowy problem polega na tym, dlatego mamy trzydniowe takie strzelanie, żeby ktoś dał się ułożyć i później utrwalił to, czego się nauczył, to, co zostało mu pokazane, bo bywa bardzo często, że po pewnym okresie on wraca do swoich nawyków. Z reguły są to ludzie już strzelający, to nie jest jakiś nowy materiał bardzo plastyczny, tylko każdy już ułożony po swojemu i te nawyki wracają, także żeby osiągnąć taki właściwy efekt finalny, to powinno się dać robić to często. Ja dość często strzelam z Andrzejem Malikiem i też wydaje mi się, że robię wszystko dobrze, a on z boku potrafi powiedzieć jedno, dwa słowa, co jest w danym momencie robione źle, następuje korekta i efekt jest natychmiastowy. Natomiast Łukasz Czapla wyciska siódme poty. Tu takiej zdradzę, nie wiem czy tajemnicę, ja go kiedyś zapytałem, mówię: Łukasz, powiedz mi, ile jest talent, a ile jest praca. I powiedział, że 10% to jest talent, a reszta to jest praca. I też mam z nim częsty kontakt i to fajnie pokazuje bezpośrednio, jak sportowcy dochodzą do sukcesu. To nie jest tak, że komuś się wydaje, że wyszedł, pobiegł, strzelił, przeskoczył. Nie, to jest ciężka praca. Łukasz biega, siłownia i widzę, jak to wygląda. To nie jest tak, że on strzela dziesiątki, a z reguły tak to robi na treningu i on sobie odpuszcza. Jest konsekwentny do końca i nam, strzelcom tym sześcioboju, też by się przydało właśnie taka konsekwencja, że wydaje nam się, że ktoś fajnie strzela i on ma talent i tak dalej. To jest rzeczą wtórną. Myślę, że każdy jest się w stanie nauczyć strzelania na dobrym poziomie, jeżeli ma kogoś, kto go poprowadzi i będzie w to wkładał dużo pracy. Niestety fachowców wykorzystywanych w tej dyscyplinie jest niewielu. Z reguły są to, tak to określę, emerytowani sportowcy, którzy kiedyś strzelali konkurencje olimpijskie jak trap czy skeet i myślę, że takich osób w kraju chyba na palcach jednej ręki.
Jednym z takich fachowców jest niewątpliwie pan Andrzej Malik, któremu nie umknie nawet najmniejszy drobiazg.
Zwłaszcza trzeba patrzeć, jak trzymają broń, od tego się zaczyna, w jakiej pozycji jest kolba i jak podnoszą tą broń. Zwracać uwagę na trzymanie prawą ręką i lewą ręką. Prawą ręką mocniej, lewą w ogóle nie trzymamy, tylko broń spoczywa. I teraz jest jeszcze miejsce, w którym się trzyma lewą ręką, które jest też niezmiernie ważne, żeby nie robić tak zwanych pompek, wyrzucać broń do przodu i potem dopiero idzie do ramienia. I żeby podnosić broń tak, żeby się kolba ślizgnęła tutaj pod obojczyk. I to jest tyle. I to jest bardzo ważna rzecz, która pozwala strzelać szybko i precyzyjnie.
Czy tego typu warsztaty to dobry pomysł?
Tak, to znakomity pomysł. Strzelając kiedyś w ekipie Polski, urządzano tego typu zgrupowania, które były nazwane zgrupowaniami, nie warsztatami wtedy. I zgrupowania takie trwały nawet do 10 dni. I strzelało się i do południa, i po południu. Wystrzeliwało się dużo naboi, dużo amunicji. I oczywiście po takim strzelaniu wszystko odbywało się jakoś tak prawie że automatycznie, ale było wszystko tak kontrolowane, że pozwalało strzelać o wiele więcej czystych tak zwanych serii, to znaczy bez pudła.
Zawodnicy, którzy tutaj strzelają, mają już jakieś doświadczenie. Czy trudno jest skorygować takie osoby, które już potrafią całkiem nieźle strzelać?
Jest gorzej, bym powiedział, bo trzeba ich wprowadzić w jakąś postawę, która by eliminowała te wszystkie błędy, których sami się nauczyli robić. I jest rzeczywiście trochę bardziej skomplikowane, ale to wcale nie jest niemożliwe. To się robi się jak się trochę orientuje i zna na tym zawodzie, już można powiedzieć, to nie ma żadnych problemów. Tu jest u nas taka grupa osób, które strzelają już samodzielnie od powiedzmy 5 lat, którzy nauczyli się tyle błędów robić, że włos się jeży na głowie.
Ale pomimo wszystko, jak pan sam zauważył, strzelają znakomicie już dzisiaj po jakichś 2-3 miesiącach treningu.
Czy to, że w czasie treningu nie wszystko trafimy, to chyba dobrze?
To znaczy, ja zawsze mówię, czyste serie tak zwane, bez pudła, to należy strzelać na zawodach, a na treningu można sobie pozwolić na jakiś stopień eksperymentu, bo po to jesteśmy, żeby wyłapywać wszystkie błędy i niedociągnięcia na treningu i to nie jest specjalnie ważne, czy się spudłuje 2-3 rzutki, czy nie.
Strzelec nie widzi się, w związku z tym zawsze takie fachowe spojrzenie z boku powoduje, że się wychwytuje wszystkie błędy i koryguje to. Bez trenera w zasadzie nie ma czego szukać na początku strzelectwa. Ja już nie jestem na początku, ale uczyć się można całe życie.
Bardzo fajnie, bo robiłem takie błędy, bardzo małe, minimalne, których po prostu nie widziałem, bo nikt mi o nich nie powiedział. Natomiast dzisiaj no, jest rewelacja. Dla mnie jest super.
Wizyta na strzelnicy powoduje, że błędy się eliminuje, co się przekłada potem na lepsze wyniki na zawodach, no i w łowisku jak najbardziej też.
Zaledwie 30-letni Łukasz Czapla ma już na swoim koncie 4 tytuły Mistrza Świata i 3 tytuły Mistrza Europy w strzelaniu do ruchomej tarczy, choć od 2008 roku nie startował w żadnych zawodach. W wolnych chwilach pomaga myśliwym eliminować błędy, jakie popełniają podczas oddawania strzału. A tych, jak wylicza pan Łukasz, nie brakuje.
Takie typowo techniczne zagadnienia, jak zła praca na spuście, to najczęściej to są takie właśnie odruchy też ze strzelania na śrucie, czyli po prostu ten palec nie pracuje płynnie i zdecydowanie płynnie, ale bez żadnego szarpania. Po prostu szarpią za język spustowy, puszczają broń w momencie strzału, czyli tak jakby nie dokończyli, po prostu nie postawili kropki nad i, czyli dojeżdża, załóżmy sobie, do punktu celowania, ciągnie za język spustowy i zapomina. I dla niego to już się wszystko skończyło. To, że on nacisnął język spustowy, dla niego to już jest koniec strzału. A tak naprawdę to jest dopiero połowa roboty, bo jeszcze trzeba wytrzymać, utrzymać w rejonie celowania, odprowadzić zwierzynę do końca. To są takie podstawowe elementy, ale one najbardziej mi się przekładają na to, jak oni strzelają później.
Daj!
Promocja łowiectwa odbywa się nie tylko w czasie targów łowieckich, w prasie, w radiu, w telewizji, czy też na portalach internetowych, ale także przede wszystkim w czasie spotkań z lokalną społecznością. Co takiego mogliśmy zobaczyć w dniu dzisiejszym? Co zaprezentowali myśliwi ziemi szczecińskiej?
To znaczy, nie powiem, że standardowe, ale po pierwsze uczestnictwo sztandarów łowieckich jako reprezentantów kół łowieckich dało możliwość przekazania, że Ilość tych kół łowieckich jest stosunkowo duża, to jest po pierwsze. Po drugie, możliwość uczestniczenia w poszczególnych punktach imprezy, mianowicie przedstawiania historii łowiectwa, przedstawiania poszczególnych ludzi, którzy na temat łowiectwa mogą bardzo dużo mówić, przedstawiania w ramach komisji kinologicznej, a naszych pupilów. Naszych pupilów to znaczy nasze zdobycze w postaci tej, że pies jest nie tylko towarzyszem człowieka, ale i towarzyszem łowów. I to jest właśnie to jedno z tych pięknych rzeczy, bo nie wszyscy sobie wyobrażają, że niejednokrotnie pies rasowy i tak dalej jest o rodowodzie łowieckim, że ma instynkt łowiecki. Ten pies służy jedynie do możliwości pokazania, że wchodząc na ślad danej zwierzyny, wchodząc w ścieżkę tą transmisyjną tej zwierzyny, możliwość pokazania, jaka jest to zwierzyna, pokazania po prostu zdobyczy, które mamy.
Widzieliśmy też wystawę prac dzieci, które bardzo się starały i narysowały bardzo piękne rysunki. Czego dotyczyły?
Co roku ogłaszamy konkursy, czy plastyczne, czy rysunkowe, czy też inne związane z łowiectwem. Jak postrzegany jest świat dziecka w postaci obserwacji przyrody. To nie chodzi o, że trzeba widzieć tylko tą sarnę, jelenia czy dzika, a właśnie tę zwierzynę drobną, jak dzieci to postrzegają i później ich przekaz w postaci rysunku czy też pracy plastycznej jest oceniany przez komisję niemyśliwych, właśnie osób profesjonalnych związanych z kulturą, które dokonują oceny rzeczywistej wartości danej pracy.
Czy jeszcze jakieś niespodzianki dla osób, które przyjdą na festyn tutaj myśliwi przygotowali?
Zawsze niespodzianką jest możliwość spożycia mięsa dziczego, bo to tak to należy określić, bo w sumie w Polsce nie mamy takiej kultury spożywania mięsa najbardziej dietetycznego, najbardziej wartościowego, bez cholesterolu i tak dalej, to dietetycy mogą się wyrażać, właśnie mięsa zwierząt dziko żyjących. Jest to pewien ewenement, bo mając na uwadze to, że my strzelamy, my prowadzimy tą gospodarkę hodowlaną łowiecką, że musimy ten nadmiar w jakiś sposób zagospodarować, te nasze zdobycze w postaci ileś setek tysięcy ton mięsa, no niestety, ale na zachód wysyłane i tam jest wielce kultywowane spożywanie tej zwierzyny, zaś u nas rynku wewnętrznego brak. Nie wiem, jakie są symptomy tego. Jeden to na pewno cena. Cena, bo Bo możemy to zaobserwować w naszych różnego rodzaju sklepach, które prowadzą właśnie dystrybucję wędlin dziczyzny.
Czy taka promocja, która odbywa się w środku miasta, pomaga później myśliwym w kontaktach z mieszkańcami, bardziej rozumieją to, co my robimy?
Tak, bo uważam, że obecny etap, kiedy zwierzyna, możemy powiedzieć łowna, znalazła się w granicach miasta. W momencie, kiedy takie pikniki istnieją, kiedy takie festyny istnieją, możliwość zapoznania się niejednokrotnie z widokiem, ale też możliwością przeżywania tych zwierzyny, geotypem i tak dalej. To znaczy jest to zasadne.
Czego życzyć myśliwym z ziemi zachodniopomorskiej?
To, żebyśmy mogli zachować tą zwierzynę, która jest w niezmienionym stanie. Życzyć dlatego, że spotykamy się z taką presją, że chcemy mieszkać jak najbliżej lasu, chcemy mieszkać jak najbliżej terenów zielonych, czystych środowiskowo i tak dalej. Ale zapominamy, że jednocześnie zabieramy miejsce tej zwierzynie. Zachowajmy to, co mamy, zachowajmy to, co możliwość jest i pracujmy na rzecz restytucji tych zwierząt, które w jakiś sposób przy naszym normalnym, że tak powiem, życiu zanikają. To jest z tytułu chemizacji, z tytułu uprzemysłowienia, tytułu komunikacji, rozwoju sieci komunikacyjnej, że brak tej zwierzyny drobnej typu kuropatwa, typu zając, bażant i tak dalej, i tak dalej. Ale Polski Związek Łowiecki, a szczególnie my tu na terenie zachodniopomorskim prowadzimy właśnie programy związane właśnie z tą zwierzyną, żeby ona zawitała, a może nie tyle zawitała, co się utwierdziła w swoich stanach, jakie obecnie jest. Żeby ten zając, kuropatwa, bażant i inne nie zginęły z naszych pól i lasów.
Festyn łowiecki już za nami, tak samo jak kolejny odcinek naszego magazynu. Do zobaczenia już za tydzień. Darz Bór!
Sponsorem programu Darz Bór jest firma Knieja, dystrybutor marki Browning. Sponsorem programu Darz Bór jest firma Kolba, dystrybutor kamer termowizyjnych marki FLIR. Sponsorem programu Darz Bór jest producent amunicji myśliwskiej FAM Pionki.